Cześć, dzisiaj pokażę Wam, na czym polega scalanie komórek. Scalanie komórek przeważnie przydaje się w tworzeniu tabelek. Popatrzmy, mamy tutaj taką jedną tabelkę. Powiększę ją trochę. O, przede wszystkim, gdzie znajduje się przycisk ze scalaniem. Przyciski ze scalaniem znajdują się w narzędziach głównych, w karcie wyrównanie. I tutaj mamy cztery opcje: scal i wyśrodkuj, scal wszystkie, scal komórki i rozdziel komórki. Dobrze, na czym polega scalanie? Mamy tutaj tabelkę, która jest opisana tak naprawdę w komórce A1, tabela sprzedaży. Chcielibyśmy, żeby ona została wycentrowana. Ten napis, żeby był na środku, o gdzieś tutaj między D a E. Zaznaczamy od A do G i tu wybieramy sobie scal i wyśrodkuj. I nasz napis jest na środku. Podobnie tutaj mamy tak naprawdę wartość sprzedaży w złotówkach znajduje się w komórce B2. Zaznaczamy trzy komórki i już mamy na środku. Ilość w kilogramach mamy tak samo. Zaznaczamy, klikamy i mamy już na środku. Czyli to było scal i wyśrodkuj. I teraz gdybyśmy chcieli się cofnąć, że chcielibyśmy, żeby znowu z powrotem wróciły trzy komórki, to klikamy po prostu rozdziel komórki. Klikamy w tą jedną i klikamy rozdziel komórki. I tak samo tutaj może zróbmy. A teraz Wam pokażę. Teraz Wam pokażę rozdziel komórki. Teraz Wam pokażę jeszcze opcję. Pokażę Wam, na czym polega opcja scal wszystkie. Tutaj opis pokazuje, że umożliwia scalanie zaznaczonych komórek w tym samym wierszu w jedną dużą komórkę. Tak, zaznaczmy sobie jakiś obszar i wybierzmy scal wszystkie. Scal wszystkie spowoduje, że wierszami zostały poscalane komórki, jak widzicie. O, cofnijmy to z powrotem. Co jest istotne przy scalaniu komórek? Mam tutaj takie 12 komórek z jakimiś wartościami i załóżmy, że chcę sobie scalić te komórki w jedną i teraz pytanie, jaka wartość zostanie? Bo jak widzimy, mamy 5, 6, 7, tu mamy literki. Tak naprawdę Excel przy scalaniu zaczyna liczyć, zostawia zawsze wartość od góry, od lewej strony, czyli w tym przypadku w pierwszym rzędzie od lewej strony jest piątka i jak zobaczymy, że jak scalimy, może być scal i wyśrodkuj, Okazuje się, że piątkę zostawił, tak? Cofnijmy, zmaszmy piątkę. I teraz co? Powinien zostawić siódemkę, bo on idzie tak. Najpierw kolumna A, B, C jest pusta. Przechodzi do drugiego wiersza, jest siódemka i powinien zostawić siódemkę. Sprawdźmy to. Tak, zostawił siódemkę, tak? Czyli pamiętajmy, że zawsze od góry, od lewej strony liczy, zostawia tą wartość, jaką potrzebuje, jaka się znajduje tam. Co jeszcze jest istotne przy scalaniu komórek? Pamiętajmy, że jak scalimy na przykład te wszystkie komórki, jeszcze raz scalmy, to ta scalona komórka to jest A2. Mamy tutaj napisane, w której się znajdujemy komórce w tej chwili. Czyli to jest A2, A1, A2, tak? Czyli to nie jest ani B2, ani B3, ani B4, ani C4 czy C5. Jest to A2. Dlatego jeśli byśmy tutaj chcieli sobie za jakieś działanie zrobić, że na przykład 5 plus wartość z komórki A2, to pokaże, że to jest 12, tak? 5 plus 7 jest 12. Ale jeśli byśmy chcieli sobie na przykład 5 plus i weźmy jakąś komórkę z tych scalonych, <clears throat> czyli B3. O, jest podświetlona, ona tutaj się znajduje. Zobaczymy, czy co się pojawi. Pojawi się tylko 5, bo B3, B3, B3 jest równe 0. Nic się nie znajduje, tak? I dlatego 5 plus B3 jest po prostu 5. Dlatego zwracajcie uwagę też na to, że zawsze jest to górna lewa komórka. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał i oglądajcie inne filmiki. Cześć.